To tak, test głośności, które w tym przypadku Ubiquiti Dream Machine w wersji SE wydaje. Już chwileczkę odblokuję telefon. Aplikacja do monitorowania głośności została uruchomiona. Za chwileczkę zobaczycie wyniki bez mojego tutaj rozmowy, jak się prezentuje poziom hałasu zarejestrowany przez tą aplikację. Oczywiście mam świadomość, że takie aplikacje nie są w tym przypadku zbyt dobre, ale zobaczymy, jak to wszystko się zachowa. I teraz dla porównania uruchomię Ubiquiti w takim trybie, gdzie wiatraki będą chodzić zdecydowanie szybciej. Od razu zobaczymy, jak to będzie wyglądało i będziecie mieli skalę porównawczą. Urządzenie jest ciche, ono działa jak widzicie sobie, jest w tym przypadku zamknięte w szafie. Ja tutaj zrobiłem dodatkową szafeczkę, taką kupiłem, troszeczkę ją sobie skróciłem, żeby mieściła mi się idealnie i zamontowałem ją w takiej jakby szafie rakowej. Zdecydowanie lepiej to teraz wygląda. No i teraz odpalę ten tryb taki bardziej wydajniejszy, znaczy wydajniejszy, sterowany ręcznie, żeby zobaczyć odniesienie głośności wiatraków. No i teraz będziemy mogli sobie zobaczyć w tym głośniejszym trybie. A to jest teraz tryb automatyczny. Jak możemy sobie zobaczyć, podczas pracy urządzenia w tym trybie automatycznym największa wartość była w granicach między 20 a 25 dB. Oczywiście to jest w ramach tej aplikacji, która tutaj jest zrobiona i możemy sobie zobaczyć, że maksymalne obciążenie, czyli w tym przypadku z maksymalną jakby mocą wiatraków, zostało zarejestrowane 65, między 59, tak? Więc mamy odniesienie, jak to w tym przypadku wygląda.
Oczywiście ja dodatkowo tutaj mam jeszcze uruchomione takie wiatraczki, to są podstawki do laptopa chłodzące i ja też pozostawiam je włączone, więc teraz je włączę i zobaczymy, jaka wartość zostanie zarejestrowana razem z tymi wiatraczkami, które w tym przypadku na tych podkładkach działają. A więc dajcie mi chwileczkę. Teraz działa właśnie z tymi wiatraczkami, który jest jeden na dole, tą podstawką. Jak możecie sobie zobaczyć, świeci się na czerwono, takim charakterystycznym kolorem. I drugi jest tutaj od góry. Zapewnia to swoje tego rodzaju taką cyrkulację. Oczywiście wiem, że to nie jest super profesjonalne rozwiązanie, ale w zupełności w tym przypadku wystarcza. Zarejestrowana temperatura tutaj w tym przypadku w środku, raczej w środku urządzenia, które pracuje na zegarze tutaj od Ubiquiti, pokazuje w tym przypadku 47 stopni, tak? Więc nie jest to jakaś temperatura, która w tym przypadku mogłaby wpłynąć na to urządzenie. Zrobimy sobie teraz właśnie nagranie, które w tym przypadku rejestruje poziom dźwięku równocześnie z działającymi wiatraczkami. Jeden na górze, jak i jeden na dole. Zobaczymy, jaka wartość zostanie zarejestrowana. I to jest wartość w tym przypadku na poziomie 21 decybeli. Oczywiście w naszym nagraniu próbkowym porównawczym, gdzie największą wartość mieliśmy 67, a najmniejszą 12 decybeli zarejestrowaną w tym przypadku podczas tej próby. Teraz ostatni rejestr to będzie z drzwiczkami zamkniętymi. Oczywiście rozumiem, że nie każdy ma taki sam setup jak ja i w tym przypadku możecie mieć to luzem lub tak jak ja zabudowane w jakikolwiek sposób. I zobaczymy, jaką wartość teraz zarejestrujemy. A więc teraz będzie test przy w tym przypadku zamkniętych drzwiczkach i zobaczymy, jaka wartość zostanie zarejestrowana.
Jak możemy sobie zobaczyć, te wartości też są niskie. Oczywiście specjalnie tutaj też pokazuję podczas mówienia te wartości, żebyście mogli się bezpośrednio odnieść do tego. Specjalnie nie krzyczę, mówię po prostu normalnie, tak jak wypowiadam się normalnie w dzień, więc te wartości też w pewien sposób oddają znaczenie zachowania głośności, w tym przypadku mojej konfiguracji. Oczywiście miejcie to na uwadze, że dane urządzenie w innej konfiguracji, w zależności gdzie je umieścicie, na jakiej powierzchni będzie leżało i w jakim w tym przypadku szafeczce będzie się znajdować, może inaczej w tym przypadku hałasować. Tak? Ma to w tym przypadku swoje znaczenie. U mnie to jest zwykła szafka drewniana, więc też troszeczkę drewno jakby wzbija te lekko decybele, tak? Więc jest to słyszalne, ale w żaden sposób to nie przeszkadza, tak? W nocy w ogóle jest to w żaden sposób nie słyszalne, no chyba że się podejdzie rzeczywiście do tej szafki i przyłoży ucho, ale tak, jeżeli się oddalimy na metr lub dalej, w ogóle nie jest to słyszalne, tak? I oczywiście to mówię, to nie jest na zasadzie takiej, że jest to jakieś uciążliwe, to jest bardziej taki szum, deszcz, jakbym miał to określić poziom takiego hałasu, jeżeli dosyć blisko się znajdujemy, czyli tak jak ja tutaj teraz, mniej więcej 30 centymetrów od szafeczki. No i macie pewne porównanie. Oczywiście zobaczyliście sobie, z jaką mocą może maksymalnie to urządzenie pracować. Obecnie jest ono ustawione w trybie automatycznym, więc w zależności od temperatury dostosowywuje swoje obciążenie. Test, który przeprowadzam, przeprowadzam w sezonie wiosennym, więc jeszcze nie mamy takich upałów. Sam jestem ciekaw, jak to zachowa się w przypadku, kiedy przyjdą większe temperatury i temperatura w moim mieszkaniu zdecydowanie wzrośnie, bo teraz jest ciepło, a w okresie letnim bywa w tym mieszkaniu, gdzie ja mieszkam, po prostu gorąco. Więc zobaczymy, jak zachowa się to urządzenie w sezonie letnim i też Wam przeprowadzę taki test głośności oraz w tym przypadku odczytu temperatury, jaki zostanie zarejestrowany na wyświetlaczu, czyli jaki pokaże czujnik od Ubiquiti oraz jeżeli będzie taka możliwość, to spróbuję w jakiś sposób zarejestrować temperaturę pracy tego urządzenia. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodoba, da Wam pewien obraz głośności oraz w tym przypadku zachowania tego urządzenia. Po więcej takich materiałów zapraszam Cię oczywiście na mój kanał. Pozostaw suba, czyli lajka. Zostaw komentarz, daj znać, czy podobał Ci się materiał oraz jak Twoje urządzenia sieciowe pracują. Też wykonaj odczyt za pomocą aplikacji, żebyśmy mieli porównanie. Oczywiście też pamiętaj, że te aplikacje w zależności od jakości, czy też w tym przypadku sposobu działania tej aplikacji mogą pokazywać różne wartości. Raz jeszcze serdecznie dziękuję Ci za oglądanie tego materiału. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym materiale z serii Ubiquity, czy też innych rzeczy związanych z IT i z tym, co aktualnie lubię robić, czy po prostu testuję w danej chwili. Do zobaczenia, do usłyszenia.